Witam serdecznie wszystkich dzisiaj na naszym kanale. Dzisiaj odcinek o bardzo ciekawym temacie, bardzo ciekawych monetach i bardzo chętnie kolekcjonowanych, ale również chętnie poszukiwanych przez osoby niezwiązane z naszym rynkiem, czyli dzisiaj o destruktach menniczych, czyli o monetach z błędami. I odcinek chciałbym zacząć od, można powiedzieć, trochę nieprzyjemnej sprawy, a dokładnie od artykułu 310, czyli fałszowania pieniędzy i papierów wartościowych. Przeczytam i za chwilę wytłumaczę dlaczego. Kto podrabia lub przerabia polski albo obcy pieniądz, polski albo obcy znak pieniężny, który został ustalony jako prawny środek płatniczy, jednak nie został jeszcze wprowadzony do obiegu, inny środek płatniczy albo dokument uprawniający, przejdźmy tutaj do końca, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od 5 lat do 25 lat wolności. Dlaczego o tym i dlaczego tak zacząłem odcinek? Ponieważ, proszę Państwa, coraz częściej dostajemy do wyceny monety, które ludzie próbują zaoferować jako destrukty mennicze. Zobaczcie na zdjęciu, jak wygląda, to każdy zna tę monetę. Jest to oczywiście dwuzłotówka z 1994 roku. Każdy taką monetę zna, każdy taką monetą płacił kiedyś w sklepie. Nic ciekawego. Jest to w pięknym stanie zachowania, pierwszy rocznik, więc to znaczy jeden z pierwszych roczników, więc tutaj trochę moneta ciekawsza. Natomiast użyłem ją dla pokazania, na czym polega całe tutaj oszustwo i próba oczywiście, która podchodzi trochę pod tą karę pozbawienia wolności. Natomiast tutaj, jeżeli niszczymy pieniądze, to również jest inny artykuł. Natomiast to ja uważam, że tutaj równie dobrze może być, jeżeli byśmy chcieli wprowadzić potem taką monetę do obiegu, a nie zapominajmy, że to wciąż jest obiegowa moneta, to może podchodzić pod ten artykuł 310. I na czym polega całe fałszerstwo, na czym polega całe oszustwo? Na tym, że po prostu ktoś, używając młotka, wybija ten środkowy rdzeń, czyli mam tutaj srebrny rdzeń w stosunku do mosiężnego. I mamy teraz taką sytuację, że zobaczcie, normalne 2 złote jest po prostu dwójka pod spodem nazwa nominału. Tutaj jeżeli wybijemy ten rdzeń, mamy orła z tej strony, pod spodem złote. Z drugiej strony, czyli po prawej stronie teraz widzicie, w dwuzłotówka jest na miejscu orła i mamy Rzeczpospolita Polska 1994. Takie monety nie mogły wyjść z mennicy, takich monet nie ma, są to robione po prostu przez osoby, które myślą, że jeżeli wybiją, prawda, ten pierścień, to będą mieli monetę z błędem, monetę mint error, monetę destrukt menniczy. Nie, to jest po prostu typowe oszustwo i ostrzegam tutaj wszystkie osoby, które kiedykolwiek coś takiego robiły, uważajcie, ponieważ to podchodzi pod ten artykuł 310. Są zdania podzielone, jeszcze to może podchodzić pod niszczenie pieniądza, więc natomiast na pewno jest to karane.
Stąd właśnie motywacja do nagrania tego odcinka o tych destruktach menniczych, o monetach z błędem, na czym to polega, ponieważ cały czas dostajemy te zapytania o destruktach menniczych, ile taka moneta jest warta. Za chwilę się dowiecie, które monety są bardzo wartościowe, które monety warto zwracać uwagę i jak w ogóle te destrukty mennicze odróżniamy. Ponieważ destrukt menniczy to oczywiście moneta z błędem, z angielskiego mint error, czyli błąd menniczy. To się oczywiście zaliczają do jednych z najpopularniejszych monet na świecie. Są to monety bardzo chętnie kolekcjonowane, szczególnie w Ameryce. U nas ten rynek, można powiedzieć, że od kilku lat też kwitnie. Są to oczywiście monety, które osiągają znacznie wyższe ceny niż zwykłe monety, jeżeli mają taki błąd menniczy, w przypadku tu monet obiegowych, bo to o takich głównie monetach mówimy, natomiast już mint errory, czyli te defekty, te usterki mennicze, spotykamy również na monetach ze Starej Polski, z monetach średniowiecznych, monetach starożytnych. To po prostu była pomyłka i z tych pomyłek tworzą się dzisiaj rzadkości numizmatyczne. Czyli oczywiście mint error moneta jest to nic innego jak moneta wybita niezgodna z obowiązującym i przyjętym projektem, czyli po prostu coś innego niż zostało to zatwierdzone przez polski bądź światowy rząd. Oczywiście takie monety również dzielą się na stany pierwsze, stany drugie, stany trzeci. To oczywiście zależy też od rocznika, od metalu, w którym została wykonana, a same posiadanie w kolekcji w takiej monety na pewno to trochę podnosi prestiż takiej kolekcji, szczególnie w tych monetach starszych, jak monety średniowieczne, czy starożytne, czy nawet druga RP, gdzie znalezienie, to właśnie za chwilę Wam pokażę też na filmie, bo mamy trzy destrukty zbliżającej się naszej aukcji marcowej, na którą serdecznie zapraszam. Od 16 do 20 marca 2024 będzie aukcja, na której wystawimy trzy bardzo fajne destrukty z drugiej RP i też właśnie Wam pokażę, jak powinien wyglądać prawidłowy, prawdziwy destrukt z okresu trzeciej RP, czyli tych pieniędzy, które aktualnie płacimy. Więc zapraszam do posłuchania. Przepraszam, tak źle zacząłem od razu od tych takich niemiłych informacji, natomiast to jest ostrzeżenie dla wszystkich osób, które kiedykolwiek coś takiego robiły albo będą próbowały zrobić. Jest to po prostu karane, więc uważajcie. W zależności od przyczyny powstania rozróżnia się trzy główne grupy destruktów numizmatycznych. Destrukty stempla, destrukty krążka menniczego i destrukty procesu bicia. Zaczynamy od pierwszej grupy, czyli destrukty stempla. Są to błędy mennicze związane z wadami stempla. Wybite takie monety posiadają pęknięcia, zagniecenia, podwójne uderzenia i zanikające elementy. Zobaczcie na pierwszą monetę. Jest to moneta z PRL-u, obiegowa, prosta moneta.
Jest to 50 lat portu w Gdyni. Jest to oczywiście moneta destruktem nazywana i ma ona uszkodzony stempel. Podczas procesu bicia takiej monety występują bardzo duże obciążenia stempli, co potrafi spowodować, że z czasem ich uszkodzenia w postaci pęknięć i odprysków pojawiają się właśnie na monecie i są widoczne jako takie cieńsze albo grube, wypukłe linie. I teraz zwróćcie uwagę, tutaj po lewej stronie widzicie nad literką W albo przechodzące przez literkę W macie takie pęknięcie. Jest to właśnie typowe pęknięcie stempla. Taka moneta jest bardzo prostą monetą i ona potrafi sprzedać się za, podejrzewam, w grupie po 2-5 zł maksymalnie. Natomiast przez to, że jest destruktem menniczym, ona sprzedała się w tym stanie zachowania za 38 zł, więc jak widzimy, mamy różnicę ceny siedmiokrotną. Jest to bardzo duża różnica w przypadku takich monet PRL-owskich obiegowych. Kolejnym destruktem są to monety, które powstają przez zagniecenie stempla. Są to monety, które zostają wybite ze stempli uszkodzonych uderzeniem górnego stempla w dolny przy braku krążka menniczego i tworzą odbicia rewersu i awersu lub odwrotnie. Są to bardzo popularne i wszystkim dzisiaj znane i poszukiwane tak zwane słoneczka, czyli 5 zł rybak z defektem zwanym potocznie właśnie słoneczkiem. Widzicie na zdjęciu pod ramieniem i za plecami widzicie charakterystyczne linie, które przypominają słoneczko. Jest to moneta rzadka i poszukiwana. Takie monety osiągają na aukcjach w zależności od stanu zachowania od kilkuset złotych do nawet kilku tysięcy. To wszystko zależy od jak oczywiście rocznika, czy to jest 58, czy 59, czy 60, to też wszystko i czy jest wąska ósemka, czy szeroka ósemka. Jeżeli wchodzimy, to również pamiętajcie, że odmiany również posiadają destrukty mennicze, czyli to nie jest tak, że tylko popularne monety posiadają destrukty, znaczy posiadają defekty, które możemy potem nazwać dzięki temu takie monety destruktami menniczymi. Bardzo ciekawym oczywiście tutaj kolejnym destruktem jest monety są z defektem ducha. Na zdjęciu widzicie bardzo fajna dziesięciogroszówka z 1923 roku z efektem ducha. Tutaj macie duże powiększenie przy orle, to też bardzo dobrze widać. Taka moneta bardzo prosta, jak zauważyliście, takie monety potrafią sprzedawać się u nas na Allegro w ilościach kilkuset sztuk za jakieś naprawdę bardzo drobne pieniądze. Tutaj na przykład taka moneta osiągnęła sama, nie jest to stan pierwszy, natomiast przez ten efekt ducha osiągnęła prawie 100 zł, więc jak widać znowu cena jest, można powiedzieć, że dwudziestokrotnie większa niż sama wartość pojedynczej monety zwykłej obiegowej. Tutaj przechodzimy do monety złotej, bardzo ciekawej. Mamy 20-złotówkę Chrobrego. To również pięknie widoczny efekt ducha, czyli przy portrecie Chrobrego widać skrzydła z drugiej strony orła. I tutaj nie patrzcie na tą cenę, ponieważ ta akurat moneta była sprzedawana w 2019 roku, jeszcze przed tym skokiem cenowym wszystkich 20 złotówek. Dzisiaj taka moneta podejrzewam, że sprzedałaby się mniej więcej za 6-7 tysięcy złotych. Natomiast wtedy jeszcze 20 złotówki kosztowało około 3000 złotych. Dzisiaj zostało to zamienione, 10 złotówki wskoczyły na miejsce 20 złotówek, a 20 złotówki po prostu poszybowały o wiele, wiele wyżej. Są to monety dzisiaj rzadkie i bardzo chętnie kolekcjonowane przez kolekcjonerów, jak widać na ostatnich naszych aukcjach. Kolejna grupa destruktów to zdwojone rysunki, czyli double die. Są to rzadko spotykane defekty na monetach, które charakteryzują się podwójnym rysunkiem, takim zwanym efektem cienia, powstałym z powodu przesunięcia patrycy na etapie przygotowania stempla. Ta usterka jest niezwykle rzadka, bo stemple są poddawane bardzo wnikliwej kontroli. Natomiast przez to, że ta usterka jest bardzo powtarzalna, ten defekt na monetach, to dzisiaj specjaliści i znawcy tematu traktują to jako warianty stempla. Tak jak w przypadku tutaj monety, którą widzicie w 1960 roku, na monecie jest widoczny monogram projektanta, czyli Józefa Gosławskiego i te JG, które widzicie, zobaczcie, że jest tak jakby podwójnie wybite. To czasem widać na pięciozłotówkach z rybakiem i nie jest to bardzo popularne, natomiast jest to spotykane, więc dzisiaj to można oznać jako wariant. Taka moneta w pięknym stanie zachowania w MS64 sprzedała się u nas na aukcji w 2018 roku za 1170 zł. To oczywiście też stan zachowania robi swoje, ale gdybyśmy mieli prostą monetę w tym stanie zachowania, osiągnęłaby pewnie około 400 zł, więc tutaj mamy prawie trzykrotność ceny zwykłej monety w tak pięknym stanie zachowania. Ostatnim destruktem z grupy destruktów stempla jest, kiedy zbyt mały nacisk działa z patrycą i wtedy mamy zanikanie tych mniej wystających, mniej wypukłych punktów. Jest to bardzo rzadko występujące. My nigdy nie mieliśmy takiej monety w ofercie jako destrukty, a może też mało zauważalne, dlatego tak mało jest tych monet. Natomiast no, jest to na pewno jedno z najciężej do wykrycia tych destruktów. W internecie możecie poczytać sobie o tych destruktach, ten nacisk z patrycą na mało po prostu działa i takie po prostu rzeczy wychodzą potem dziwne, że te monety zanikają, te wypukłe, bardzo delikatne, tylko te mniej wypukłe, czyli to nie są te bardzo wystające punkty, tylko te mniej wypukłe i to bardzo często nasze oko po prostu niweluje i zapomina, żeby to powiedzieć nam, słuchaj, tu jest jakiś destrukt, to warto na to zwrócić uwagę. Natomiast na pewno bardziej dociekliwy i tutaj też na książce Janusza Parchimowicza, który wykrywa destrukty, na pewno też jest opisane.